Cześć, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony, a to jest rozrusznik poranny, sezon czwarty, czyli najlepszy nawyk świata. Zaczynamy od ćwiczenia na obręcz barkową. To ćwiczenie znasz, było już ostatnio. Mam nadzieję, że jesteś oczywiście tutaj regularnie, wykonujesz nasze ćwiczenia, a jeśli nie, no to kochany, siedemdziesiąt odcinków czeka, po prostu bierz, rób i buduj swoją najlepszą formę. A tak jak już wspomniałem, rozrusznik poranny to wspaniały nawyk, który po prostu warto praktykować codziennie. Nie chodzi tutaj o jakieś nie wiadomo jak trudne ćwiczenia, chodzi po prostu o to, żeby rozruszać całe ciało, żeby dać mu dobry bodziec, żeby dać mu troszeczkę ruchu, pewną dawkę. My tutaj głównie robimy ćwiczenia ukierunkowane na ruchomość, na zakresy ruchu, a także wzmacniamy mięśnie posturalne. A to wszystko w pięć minut. No, można powiedzieć, że cuda tutaj robimy na zawołanie. No dobra, jeszcze mamy dziesięć sekund pracy, bo standardowo ćwiczymy minuta wykonywania ćwiczeń, a przez piętnaście sekund odpoczywamy, pięć ćwiczeń takich i można podbijać świat. Dobra, minuta minęła, teraz zaraz zobaczysz, jakie jest kolejne ćwiczenie. Już w tym momencie widzisz, co się dzieje na ekranie i tutaj mamy takie w pozycji siadu klęcznego z kolanami szeroko, wciskanie barku do ziemi, raz jeden bark, raz drugi bark. Ćwiczenie mobilizujące, tutaj obręcz barkowa dzisiaj dostaje dość sporo, więc przyjmij pozycję i jedziemy. Dłonie szeroko na zmianę, idzie sobie tutaj bark, raz jeden bark do ziemi, raz drugi. I tylko zaznaczę tutaj, że jeśli czujesz jakiś taki ból w barku, szczególnie z przodu, to być może musisz to ćwiczenie robić nieco delikatniej. Ono ma być wykonywane spokojnie, z takim wyczuciem, z umiarem. Mamy rano zazwyczaj, bo to rozrusznik poranny, więc ciało może być nieco bardziej wrażliwe, więc spokojnie, nie musisz koniecznie przyłożyć barku do ziemi, nie musisz klatki piersiowej tak mocno pchać do ziemi, spokojnie, w własnym tempie, na tyle, ile aktualnie możesz, tak wykonujesz to ćwiczenie. E, właśnie. I jeszcze mamy piętnaście sekund takiej pracy i zaraz będzie zmiana. E, oczywiście tutaj pilnuj, żeby pośladki były w miarę blisko pięt, kolana szeroko, plecy wyprostowane. Patrzysz sobie na ziemię, tak żeby nie zadzierać za mocno głowy i pracujemy. Dobra, super. Drugie ćwiczenie mamy zaliczone i teraz pokazuję już ćwiczenie numer trzy i będzie to takie przejście z klęku podpartego, ale z kolanami w powietrzu, przejście do psa z głową w dół. Więc mamy tutaj Klęk podparty, ale tylko cztery punkty podparcia, więc w zasadzie to jesteśmy na dłoniach i na stopach, więc to nie klęk, a podpór. I przechodzimy do psa z głową w górę. Nie będziemy się tutaj kłócić o nazwy. <laughs> I przechodzimy, czyli tak, w momencie, gdy kolana są przy samej ziemi, to napinamy brzuch, później odpychamy się rękoma, głowa się chowa między łokcie, plecy raczej wyprostowane, no i staramy się po prostu tutaj poprawić ten zakres ruchu w tylnej taśmie, w skłonie w przód. Bardzo często to ćwiczenie już występowało, ja nie muszę go tutaj, myślę, tak dokładnie omawiać. Co prawda często przechodziliśmy kolanami do ziemi, teraz je zostawiamy w powietrzu po to, żeby nieco utrudnić tą wersję, ale myślę, że wiesz, o co chodzi, więc po prostu pracuj. Jeszcze mamy szesnaście sekund. Ja tylko wykorzystując ten czas antenowy wspomnę, że rozrusznik poranny to tego typu zestaw, który warto robić codziennie i przede wszystkim warto zapraszać tu swoich znajomych, żeby oni też mogli skorzystać na tych ćwiczeniach. Okej, minuta minęła, więc kolejne ćwiczenie za nami. Zostały nam tylko dwa ćwiczenia. Teraz będziemy mieli wzmacnianie mięśni brzucha. Z pozycji ugiętej będziemy przechodzić do pozycji hollow body i znowu do pozycji ugiętej. Więc połóż się na plecach, kolana najpierw idą do klatki, a dłonie idą do przodu, tak żeby kolana się znalazły między ramionami. I następuje wyprost rąk i nóg. I tak na zmianę. Raz kolana blisko klatki, raz daleko. Odcinek lędźwiowy przylega do podłoża. Brzuch napięty. Świadomie napinaj brzuch, angażuj ten brzuch, żeby pracował. Jeśli czujesz, że się lędźwia odrywają, to znaczy, że opuszczasz nogi za nisko. W razie czego po prostu utrzymaj pozycję ugiętą albo prostuj nogi do góry, tak żeby po prostu ten odcinek lędźwiowy był bezpieczny, żebyś czuł, że to brzuch pracuje. Jeśli tam trochę się lędźwia napinają, to nie szkodzi, ale jeśli miednica się odrywa i czujesz, że nie masz kontroli nad tym sektorem, no to po prostu musisz ułatwić sobie. Zawsze tak jest. Ja pokazuję jakąś bazową wersję ćwiczenia. Ty szukaj ułatwień, jeśli jest za trudno, a czasem możesz podkręcić tempo, jeśli dla ciebie jest zbyt łatwo. Podobnie jest też w programie Mobilne Ciało, tam też do tego zachęcam, że jeśli pewne ćwiczenia są zbyt proste, to trzeba je utrudnić albo po prostu ułatwić i dostosować pod siebie, bo w pracy nad mobilnością to raczej to jest maraton, a nie sprint. Nie ma co robić na siłę i za szybko, tylko we własnym tempie. Okej, nie ostatnie ćwiczenie, bo teraz mamy przerwę, jeszcze dziesięć sekund przerwy, a ostatnie ćwiczenie to właśnie ćwiczenie na nogi, wzmacnianie. Jesteśmy jedna noga z przodu, jedna z tyłu i robimy takie przyklęknięcie, następnie wyjście do góry i wspięcie na palce. Więc przyklękasz, wychodzisz do góry, stajesz na palce, później ta noga, która jest z przodu pięta do ziemi, przyklękujesz i tak na zmianę. Pracujemy sobie trzydzieści sekund jedna strona, trzydzieści sekund druga strona. Standardowo powiem, że warto byłoby dzisiejszy zestaw cyknąć sobie dwukrotnie, żeby sobie nogi mocniej popracowały.
Więc po prostu jak skończysz ten zestaw, odpal to raz jeszcze, przepracuj, a na koniec zostaw mi koniecznie komentarz, bo to pomaga temu kanałowi się rozwijać. Ok, trzydzieści sekund minęło, zmiana strony. Zostaw na koniec komentarz, żeby kanał się mógł rozwijać, zostaw łapę w górę, a idealnie by było, to po prostu byłoby idealnie, jakbyś sobie skopiował link i napisał do kilku znajomych: hej stary, są fajne ćwiczenia na YouTubie, tylko pięć minut, weź nie bądź leń, tylko po prostu wbijaj do nas, nie bądź starym dziadem, tylko się trochę rusz. No i tyle. I niech tu ludzi przybywa, tak żeby to nasze społeczeństwo było sprawniejsze, a nie mm, takie zasiedziałe. Trzy sekundy do końca. Super zrobione. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się jutro. Wybierz dowolny zestaw i po prostu go zrób. Pozdrawiam cię serdecznie i dzięki, że tutaj jesteś. Trzymaj się, cześć.